Tym razem Nike model Wild Trail, buty do biegania w terenie. Opisywałam je już kilka miesięcy temu na blogu. Jakie mam wrażenia? Buciki bardzo szybkie, leciutkie, wygodnie się w nich biega. Moja jedyna uwaga to są to buty dla osób, które mają dosyć wąską stopę. Natomiast nadadzą się również na starty, tak jak powiedziałam, są lekkie i szybkie. Po kilku miesiącach żadnych otarć, żadnych dziur, żadnych pęknięć w siateczce, buty dosyć mocne. Polecam.